Siema, tutaj Gallax876. Kolejna tyrolka jest. Przypnij się. Czekaj, drugą ręką. Jak jesteś nowy na tym kanale, to daj suba, dzwoneczek i łapkę w górę oczywiście. I sorry, pomyliło mi się, teraz jest, teraz jest część czwarta, yy, a później będzie część piąta. Się pomyliłem, bo zająłem się moim, moimi tymi. Dobra, nieważne. Zjeżdżamy! Tak.
Tymek!
Sznurkiem w zęby dostałem.
Tymek, chcę coś ci powiedzieć! Tymek!
I uwaga, sorry za brata, bo nagramy już, nagrywam film i chyba cicho.
Ale chcę coś ci powiedzieć. Ale czy mogę coś ci powiedzieć? Ja byłem dwa razy na rolce.
Trzy razy byłeś. Teraz to trzy razy zjechałeś, nie?
No ja... No, czekajcie, bo ja muszę to...
No to cztery.
To ja zrobiłem, dobra. To tutaj, to odpinam,
Nie wolno wchodzić, Oluś, chodź tutaj. Oli, nie wolno, bo babci zaraz, zaraz przyjdzie tutaj, nie wolno, chodź.
to tutaj.
Przyjedziemy, to tak będziesz większy, Oluś, chodź.
Rozumiesz, że nie, wojdzie, nie wyjdziesz stąd, nie wyjdziesz
Nie wyjdziesz, Oluś, jak wejdziesz, to nie wyjdziesz.
No dobra, no to tutaj ten, tutaj to, tutaj to, tutaj to.
Musisz bez linki, no, Oluś, to musisz wziąć, chodź. Do linki, no chodź. Chodź, no, idziemy. Chodź, pojedziemy. Idziemy na plażę, chodź.
No i czekajcie, czekajcie.
Ja... Tymek!
Zanim przerwiecie film, to
Ja te... Ale Tymek!
może kiedyś.
Ty już skończyłeś.
Dobra, przerwamy film, elo.